Mamy w tym zadaniu takie dwie liczby, a i b, które musimy sprawdzić, czy są to liczby dodatnie czy ujemne. Zamieńmy na początek 13 piątych na ułamek dziesiętny. Zobacz, mianownik rozszerzę mnożąc przez 2, żeby otrzymać 10 w mianowniku, no to tutaj też pomnożę przez 2 i stąd mamy 26 dziesiątych, a to się równa 2,6. I od tego odejmuję 2, i uwaga, to jest ułamek dziesiętny okresowy, więc tą piątkę mogę tutaj wypisywać w nieskończoność. Oczywiście nie będę tego robił, bo teraz już widzę, że od większej liczby odejmuję mniejszą liczbę, czyli muszę otrzymać wynik dodatni. Nie interesuje mnie dokładny wynik, tylko chcę zobaczyć, czy ten wynik jest dodatni, czy ujemny. Natomiast w przypadku drugiej liczby pierwiastek kwadratowy z dwójki możemy przybliżyć sobie do 1,41 i od tego odejmujemy 1,444 w nieskończoność, ułamek okresowy. No tutaj widzimy, porównując części dziesiętne, widzimy, że od mniejszej liczby odjęlibyśmy większą liczbę, czyli wynik byłby na pewno liczbą ujemną. W zadaniu natomiast mamy udzielić odpowiedzi dotyczącej znaku iloczynu dwóch liczb. Iloczyn to wynik mnożenia, więc musimy wymnożyć z sobą liczbę dodatnią oraz liczbę ujemną. No to wynik będzie na pewno liczbą ujemną. A zatem zapiszemy, że a razy b jest liczbą mniejszą od zera. No i to tyle w tym zadaniu.